Otwieram oczy. Znowu sufit, ściana, palce stóp wystające spod kołdry. Na razie nie jest najgorzej. Trochę wspomnień, trochę lekkiego śnienia. To niewidzialne walizki, które przytaszczyłem ze sobą. Oprócz tej z piżamą, ręcznikiem, śmiercią pięknych saren. Otwieram walizki na chybił trafił bez szczególnego zamysłu. Zaglądam ostrożnie, nie całkiem pewien, co kryją. Było nie było, szpital jest specyficzną formą podróży. Im dłużej leżysz, tym bardziej się oddalasz od świata na zewnątrz, tym częściej przekraczasz własne ciało. I raz po raz przekraczając zarazem granice pamięci. Warto mieć jak najwięcej bagaży, nawet pozornie nieistotne wspomnienie może się przydać, bo nie wiadomo, ile potrwa podróż i dokąd zaprowadzi. Chcę wierzyć, że ketonal pozwoli mi przetrwać pierwszą noc bez ciebie. Wiesz, jak się boję bólu, ale bardziej boję się twojej nieobecności. Wiele bym dał, żeby to wszystko cofnąć i znów zasypiać przy tobie. Przysięgam, nie zdradziłbym cię nawet myślą. Do minimum ograniczyłbym zestaw męskich depresji i narcystycznych frustracji, co dla ciebie chyba znaczy to samo. Nie znikałbym już więcej wieczorami w trójkącie bermudzkim kanapy, lodówki, telewizora. Nie opakowałbym twarzy płachtą gazety. Wreszcie doceniłbym urok naszych nieśpiesznych rozmów. Mało? To teraz uważaj. Mam nadzieję, że siedzisz. Dla ciebie wyrzekłbym się najmniejszej nawet choroby. Ani słowem bym się nie zająknął o przeszywających mnie bólach. Nigdy więcej oracji o depresji i autodestrukcji. Nigdy tego, o zobacz, coś mi wyskoczyło na szyi, o sprawdź, czy tutaj, tu, czujesz tu guza. Nauczyłbym się za to prasować twoje spódnice i sukienki. Każdy plis wychodziłby jak spod linijki. Znajdowałbym twoje zagubione podkolanówki, brakujące do par. Ba! I progmator pralki nie miałby przede mną tajemnic. Dla ciebie byłbym kubicą na trasach tych wszystkich Biedronek i Lidlów. Dla ciebie zmywałbym naczynia, zanurzywszy dłonie w zlewie. Wyławiałbym podniebne talerze, sztućce, garnki, niczym połyskujące srebrzysto-białe ryby, a każda byłaby twoją złotą rybką. Dla ciebie stałbym się wyznawcą paneli i podłóg, bijącym im pokłony za ścierką. Dla ciebie prowadziłbym odkurzacz przez pokoje niczym oswojonego mrówkojada na spacer. Byłbym twoim gosposiem, twoim Ukraińcem, twoim gorąco krwistym południowcem, Hiszpanem lub Włochem, ale też w dniach wypłaty rosyjskim oligarchą.
O powierzchowności Szweda. Do końca życia gilałbym cię po stopach i niczym Marco Polo odkrywał erogenne przylądki twojego ciała. Oczywiście twoje i tylko twoje pragnienia byłoby dla mnie kompasem. Każdego wieczora przygotowałbym ci gorącą kąpiel z olejkami i kadzidełkami. Każdego ranka przynosiłbym ci w zębach kapcie, a w dłoni szklaneczkę mojito. <laughs> To nie patos, cudowna kapłanko, to miłość. Najprawdziwsza, najszczersza. Dłonie przestają drżeć. Krew krąży spokojniej. Sięgam po butelkę mineralnej. Upijam łyk. Rozcieram językiem po podniebieniu. Boli o wiele mniej, prawie wcale, choć twarz nadal tężeje w masce udręki, jakby inny, łagodniejszy wyraz był niemożliwy. Nawet nie chce mi się palić, a to przecież już cały dzień bez fajki. Uwierz mi, odpoczywam. Odpoczywam od obsesyjnego myślenia o sobie, o żałosnym tu i przeklętym teraz. Ketonal pomaga, jest nie tylko dżinem, ale też moją Ariadną z kłębka nerwów, jakim dotychczas byłem. Wyczarowuje długą i mocną nić uspokojenia. Ona wyprowadza mnie z labiryntu własnego ja. Nie ma nic piękniejszego niż choć na moment uwolnić się od własnego ja. Jakbym tym pokurczonym 40-letnim mężczyzną z grymasem bólu, z parzącą pretensją w oczach, że los obszedł się z nim tak nieelegancko. Czasami nabieram podejrzeń, że moje cierpienie ociera się o autoerotyzm.